Zaczęło się przed szóstą wieczorem, drugi dzień świąt. Zamiast lanego poniedziałku mamy śnieżny poniedziałek. Wieczorem, dwa dni później, wszystko idzie zgodnie z planem. Śniegu przybywa. Pieski się cieszą. Pewnie jeszcze pociągną zaprzęg tej zimy. Przepraszam, tej wiosny. Ola. Śniegu już tyle. Można nartki smarować na jutro. Sprzęt przygotowany do odśnieżania. Bierzemy się teraz za narty. Trzeba je na jutro posmarować.